Anegdota, ludzie nie znają, a ludzie chcą poznać.
Mogę się napić tej wody?
Tak, oczywiście tak, jak pan cię mylił, jak pan cię mylił.
A, to był mecz, słuchaj, Legia Warszawa, Wisła Kraków, mecz charytatywny, który komentowaliśmy, zresztą nie wiem, na jakich zasadach to było, już nie pamiętam, dla TVN-u razem z Andrzejem i po tym meczu, w którym wystąpił zresztą Marek Jóźwiak wtedy, stoimy w takim gronie kilku piłkarzy Legii, kilku piłkarzy Wisły, pod stadionem Wisły i podchodzi taki dystyngowany starszy pan, chciał coś ewidentnie ode mnie, no i tak podchodzi, ale taki bardzo, wiesz, taki powiedziałbym Jeremi Przybora, taki naprawdę widać, że taki sympatyczny, bardzo pana dystyngowany pan, bardzo pana przepraszam.
Dystyngowany.
Czy pan Smoczyński? Nie, nie, z kimś mnie pan pomylił. A to uprzejmie pana przepraszam. No i odchodzi na bok, my dalej rozmawiamy w tym kółku piłkarzy. Nie mija minuta czy dwie, on znowu do mnie podchodzi. Bardzo pana przepraszam, bo wydaje mi się, że pomyliłem nazwisko. Czy pan Smoktunowicz? Nie, szanowny panie, nie, myślę, że z kimś mnie pan myli. A to uprzejmie pana przepraszam, ale już widzę, że facet po prostu nie może tego nazwiska skojarzyć i odszedł i widzę, że myśli, widzę, że myśli.
A też, ale też byłeś taki cwaniaczek byłeś, nie mogłeś mu od razu powiedzieć, tak, no.
Nie, nie mogłem i widzę, że myśli i że tam jest taka totalna myśl, tak patrzy na mnie, patrzy z oddali, patrzy, w końcu podchodzi, widzę, że nagle jest ding, podchodzi do mnie i mówi: już wiem, pan Swarowski. <laughs> Nie, proszę pana, ciągle nie. Chłopaki się pokładli, no i tak właśnie.
I nie poszedł.
Nie, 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 znaczy już czwarty raz, nie, już zaczęliśmy rozmawiać, ale trzy razy i trzy razy źle.